Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. Owego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie Ojca mojego.
Chryste, wysłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże,
Duchowie, wszyscy niebiescy Lękają
Tego ludu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną. I odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów.
Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotą zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynia Boga, zmiłuj się nad nami. Chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła.
I dawał im. Wtedy oczy ich otworzyły się i poznali Go, lecz On zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał zebranych 11 innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi.
Nagrody nasze i jak się Jego dzieciom powodzi.
Sam ludu swego odwiedza ściany, bo pragnie bawić między ziemiany.
Aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich.